Dwa, jeden, start. Witam was, Michał z po drugiej stronie mikrofonu. I dzisiaj taki gameplay z bootleg, nagrany też przedwczoraj bodajże. Hmm. Dzisiaj wam powiem o moim przyszłym projekcie, który będę realizował przy jakichś dłuższych gameplayach siedmiu ośmiu minutowych. Otóż yy, będzie to przedstawienie płyt muzycznych, jakich słucham, jakichś, jakich słucham, jakichś fajnych zespołów, takich jak przynajmniej dla mnie fajnych Black Sabbath czy Metallica. No, będzie to wyglądało na takiej zasadzie, że przedstawiam ten ut-, parę utworów, opowiadam hi- historię płyty i przepraszam, skupiłem się na gameplayu. O, opowiadam historię płyty i puszczam piętnastosekundowy fragment pod sam koniec gameplayu. Także myślę, że będzie bogato. Na razie będę wstawiał, no jak już zacznę, to po, po jednym zespole na raz gubię się. Na początku będzie jedna płyta Metalliki, pierwsza Kill 'Em All. Następnie będzie coś z Black Sabbath, następnie znowu Metallica i tak aż przejdziemy przez wszystkie płyty Metalliki i Black Sabbath, które mam. I skupimy się na innych zespołach, które posiadam. Płyty, które posiadam, tak. No i to wszystko z tych ważniejszych rzeczy, które miałem do, do powiedzenia. Także komentarze będą nie takie bez ładu i składu, tylko w końcu jakieś poukładane. No dobra, a to jest teraz trochę o gameplayu oczywiście, trzeba. To jest mecz A C R z czerwonym kamuflażem dla daltonistów, jakby ktoś nie wiedział. Używam tutaj teraz tą, tej broni z tłumikiem. Patrz, paczka specjalisty, pierwszy to jest blind, czyli niewidoczny, drugi palion żerca, trzeci bezkompromisowy. Właśnie blind Eye. I oczywiście szybkie wyciągnięcie pro i tam drugie coś tam pro, coś tam na szybkość, nie pamiętam jak to się nazywało.
I chyba Stalker Pro. Albo jeszcze nie Pro. No to jest mecz znowu, w którym próbowałem zdobyć tego Moaba, ale myślę, że do Moaba potrzeba mi jeszcze trochę czasu granego. Myślę, że im dłużej będę grał w tę grę, tym więcej wprawy. I w końcu Moab sam przyjdzie. Obejrzałem też parę porad tak zwanego loczka. No, także myślę, że w końcu kiedyś ten Moab wpadnie, a jak wpadnie, nieważne w jakim stanie, czy w, w, po kamperce, czy w, z rushu, to możecie być pewni, że wstawię wam Moab. No i to jest... <laughs> To była dziwna sytuacja, jak grałem, to się uśmiałem. Po prostu koleś przebiegł, nie zauważył mnie. Czasami takie dziwne rzeczy się zdarzają, że ludzie po prostu nie zauważają. Tak. Jest taka fajna rzecz z ładunkami wybuchającymi, takimi jak Claymore, czy właśnie skacząca Betsy, czy mina skacząca. Że jak giniemy, to podczas, jak gdy oglądamy killcam, jeszcze się nie odrodziliśmy, to może dokończę, to ta mina ciągle jest i może wybuchnąć, także jest miło. No i ostatni kill. Ja dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym meczu. Nara.